Stadion Wieczystej, miejscowa Wieczysta podejmie dziś Chełmiankę Chełm. To spotkanie czwartej kolejki trzeciej ligi grupy czwartej. Wieczysta, która jest na miejscu piątym, ma rozegrane trzy spotkania, sześć punktów. Z kolei drużyna gości Chełmianki Chełm zajmuje miejsce czternaste z trzema punktami.
Jedno
Wieczysta w bramce Błażej Sapielak dziewięćdziesiąt dziewięć, Rafał Pietrzak sześć, Jakub Bąk osiem, Dawid Kiedrowicz jedenaście, Dawid Pakulski z numerem trzynastym w bramce z trzydziestym trzecim numerem Sebastian Ciołek sześć, Piotr Piekarski dziewięć, Krystian Mroczek, Korbecki z numerem osiemnastym, dalej z dziewiętnastym Karol Pendel, który też dużą część swojej kariery spędził na Lubelszczyźnie w Górniku Łęczna.
Chełm przed Tonin z numerem
Pierwszy gwizdek, zaczynamy. Maciej Jankowski. I wychodzą z kontrą gracze Wieczystej. Jest kilku piłkarzy w żółtych koszulkach pod polem karnym. Ciołka interweniuje na raty, jeszcze dobijają piłkarze Wieczystej. Jest tutaj Jankowski, ależ zamieszanie pod bramką Chełmianki. To nie koniec, kolejne uderzenie zablokowane. Niepewnie interweniował w tej sytuacji Sebastian Ciołek, wypluwając tą piłkę przed siebie. No i zagrożenie było bardzo duże pod bramką Chełmianki.
Siaka.
Tutaj pierwsza szansa na dośrodkowanie. Karol Danielak. Danielak wygrał ten pojedynek, dośrodkowuje w pole karne. Danielak oddaje tutaj strzał sytuacji.
Tej Maciej
Tutaj Mroczek przytomnie rozciąga do ustawionego na skrzydle Jakuba Karbownika. Jakub Karbownik w pojedynku na jeden. Dobre tutaj dośrodkowanie, ale nikogo tutaj nie było. Zdobywa przestrzeń teraz stoper Wieczystej. Zagranie do Macieja Jankowskiego. Ten rozciąga do Karola Danielaka. Danielak dośrodkowuje i mamy wykończenie tej akcji. Maciej Jankowski wpisuje się na listę strzelców. czternasta minuta spotkania. Przy Chałupnika mamy prowadzenie dla Wieczystej. Gospodarze obejmują prowadzenie po bramce Macieja Jankowskiego. Jankowski tutaj dostał tą piłkę od Pazdana, rozciągnął do Karola Danielaka, a później fantastycznie wszedł w pole karne i wykończył Jakuba Bąka, ale ten popełnia prosty błąd techniczny, ale może o tym za chwilę. Pojedynek szybkościowy wygrywa tutaj z Pazdanem gracz Chełmianki. Świetna interwencja Błażeja Sapielaka, młodzieżowiec wypożyczony z Odry Opole. W tej dośrodkowuje. Jest jeszcze Karol Danielak. Karol Danielak, uderzenie nad bramką Sebastiana Ciołka. Za tych sytuacji było zdecydowanie więcej.
Natomiast nie
Zobaczymy, co teraz Chełmianka zaproponuje. Dośrodkowanie na bliższy słupek. Sporo kontrowersji, bowiem ucierpiał tam zawodnik Chełmianki. I mamy teraz y, sytuację, w której strzelał zawodnik Chełmianki. Niewiele brakło tutaj, by zaskoczyć Sapielaka. Spójrzmy jeszcze raz na powtórce. Wydaje się, że dobrze, skutecznie interweniował tu Dawid Pakulski. Być może jednak ta interwencja sprawiła, że ucierpiał gracz Chełmianki. W polu karnym będzie wznawiał. No jeszcze raz widzimy tą sytuację. No nie pozostawia tutaj Dośrodkowanie. Wybija Wieczysta. To nie koniec zagrożenia. Jeszcze strzał. I Sapielak zmuszony do interwencji po raz drugi w tym spotkaniu. Nie wiem, czy piłka leciała w światło bramki, natomiast strzał naprawdę solidny. Zasłonięty był. Teraz zagranie Jakub Bąk. Wyłożenie piłki do Pakulskiego, uderzał pomocnik Wieczystej, tyle że to uderzenie zablokowane. Widzimy Piekarski, ale niecelnie tutaj zagrywał. Jest już Dawid Kiedrowicz, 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 uderzenie na bramkę Ciołka.
Nie
Korbecki. Gamrot mija rywala, zdobywa przestrzeń, zagranie do Pietrzaka. Ten bardzo dobrze zagrywa tutaj do Jankowskiego. Łysiak, akcja jak po sznurku, Kiedrowicz. Za dużo tego było. Jeszcze jest Jakub Bąk, uderzenie i mamy dwa do zera dla Wieczystej Kraków. Jakub Bąk finalizuje tą akcję. Bardzo ładna, składna akcja. I jeszcze raz spójrzmy. Łysiak, zagranie do Kiedrowicza. Ten schodzi do środka, wystawia tą piłkę do Łysiaka. Ten w tempo zagrywa do oskrzydlającego tą akcję Jakuba Bąka. To Avia Świdnik zajęła koniec końców drugie miejsce, wyprzedzając Wieczystą i przegrywając tylko ze Stalą Stalowa Wola. Ale może o tym za chwilę, bowiem Chełmianka próbuje odpowiedzieć i ten strzał tutaj pewnie Michał Pazdan, wspomniany już przeze mnie minister obrony narodowej, dobrze interweniuje. Łysiak. Łysiak, zagranie do boku. Jest tam Karol Danielak. Danielak. Danielak dośrodkowuje. Jankowski i mamy trzy do zera. Uderzenie Macieja Jankowskiego sprawia, że Wieczysta prowadzi już trzy do zera. Drugie trafienie Macieja Jankowskiego w tym spotkaniu. Mamy trzy do zera dla ekipy Wieczystej Kraków. Jeszcze raz spójrzmy na tą akcję. Danielak, pojedynek jeden na jeden. Dośrodkowuje, nie przeszkodził mu tutaj Piotr Grobosz. Na krótko tego stałego fragmentu gry jakiś znak. Mamy dośrodkowanie na pierwszy słupek. Jakub Bąk. I mamy czwartą bramkę dla Wieczystej. Maciej Jankowski kompletuje hat-tricka. To trzecie trafienie gracza Wieczystej w tym spotkaniu. Maciej Jankowski w osiemdziesiątej drugiej minucie wpisuje się na listę strzelców. Spójrzmy, dopełnił formalności, dobijając tutaj tą piłkę do pustej.
Wyżej.
I mamy końcowy gwizdek sędziego Sebastiana Gotka. Wieczysta pokonuje Chełmiankę Chełm cztery do zera. Trzy trafienia Macieja Jankowskiego, do tego jedno trafienie autorstwa Jakuba Bąka i Wieczysta po raz trzeci w tym sezonie kompletuje zwycięstwo.